Siemanko kochani, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cities XL 2012. Ogólnie odcinka nie było strasznie długo, za co was bardzo przepraszam, ale po pierwsze, w mieście był mały kryzys i to duży. Jak wiecie albo nie, bardzo mnie denerwują korki w tej grze, więc wziąłem się za przebudowę. Przebudowa oczywiście równała się z wyburzaniem wielu rzeczy. No i tak pewnego dnia głowiłem się, głowiłem, jakby tutaj te drogi rozplanować, aby zaświeciły się wreszcie na zielono. No ale to nie wyszło. To nie wyszło i przez chwilę straciłem zapał na grę. Ale cóż, pomyślałem sobie teraz, nie ma co, trzeba coś nagrać, znowu się wdrożyć w to projektowanie miasta. No i co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. No okej. Ogólnie liczebność, znaczy ludność miasta wzrosła, jest już prawie 200 tysięcy mieszkańców. Uporałem się przed chwilą z kryzysem. O, jak pamiętacie lub nie, miałem w budżecie około kilkudziesięciu chyba milionów tych pieniędzy. Nie wiem, czy są no takie tam jakieś. <laughs> I zmalały do około 500, więc naprawdę niezły kryzys miałem. Ale uporałem się i póki co jest dobrze. Co jeszcze? Zmieniłem tutaj, przebudowałem w wolnej chwili ten rejon przemysłowy. Jest teraz, wydaje mi się, troszeczkę ładniej. Korki nadal są szalone, ale komunikacja miejska tutaj jeszcze pomoże, bo usunąłem ją, ponieważ generowała za duże dochody. Teraz są tylko 3 autobusowe linie, które sprawdzają się całkiem nieźle. Każda z nich jest w pewnej ilości zajmowana, więc pieniądze wydane na nie się nie marnują. Bardzo mnie to cieszy, chociaż nadal to legendarny komunikat Traffic Congestion is bad mnie prześladuje, ale mam nadzieję, że już niedługo. Tymczasem koniec obijania się i zacznijmy jeszcze bardziej naprawiać naszą gospodarkę, bo na razie chwiejemy się tak na linii pochyłej, że tak powiem. Po pierwsze, musimy zwiększyć budynki przemysłu ciężkiego. Tutaj no musimy tak naprawdę podwoić produkcję.
Więc co, nie ma na co czekać, tylko po prostu budujmy. Ogólnie przepraszam was za taki lekki nieogar, ale jest naprawdę 4:00 w nocy. <laughs> Ja nigdy nie śpię, jakby co. I po prostu postanowiłem coś nagrać, ale no cóż. <laughs> Nieważne. Stawiamy parcelę. No okej. Sprawdźmy, jak się ma okej. Trzeba dalej zwiększać. Okidoki. Jak widzicie, jeszcze tutaj porobiłem troszeczkę tych wysypisk. Ogólnie nie wiem, co dokładnie przerabialiśmy w ostatnim odcinku. Ja was bardzo przepraszam, ale nagrywałem to chyba z tydzień temu i po prostu moja pamięć już <laughs> nie sięga tamtych czasów zbytnio, jeżeli chodzi o takie pierdółki, że tak powiem. No ale tutaj wysypiska są też rafinerie ropy naftowej. No i jakoś to jest. Mam nadzieję, że wysypiska też nie rzucają się jakoś w oczy. Nie są jakieś fatalne. No ale dobra, w końcu nie zajmujmy się wysypiskami w tym odcinku. Mieliśmy naprawiać tutaj ten ciężki przemysł. Ogólnie już nie jest źle, dołożyłem te parę budynków i jest dobrze. Teraz jeszcze w wolnych miejscach wypełnijmy mniejszymi działkami, mniejszym zagęszczeniem. Oki. Naprawdę mam nadzieję, że gdy tak umiejętnie z przesiadkami już rozplanuję tą komunikację miejską, to te korki wreszcie znikną. No bo kurczę, to miasto jest naprawdę fajnie rozplanowane w sumie. Są szerokie ulice, ten układ też jest całkiem przyzwoity. Wydaje mi się, że wyszło mi ono całkiem ładnie. Nie jest źle. Może te przedmieścia poniekąd niezbyt tutaj pasują, ale tak naprawdę one się najmniej korkują tutaj, jak widzicie. Powinienem chyba zostać architektem przedmieść, bo jednak te części tutaj centralne niezbyt mi wychodzą. Co jeszcze? Ogólnie planowałem tutaj to centrum miasta, to takie właśnie podzielone na strefy, ale Pomyślałem sobie, że w żadnym normalnym mieście centrum miasta tak nie wygląda. Na ogół centra miast są bardziej zbite, takie gęsta zabudowa bardziej dominuje, a nie właśnie takie pasy zieleni jak tutaj. A więc od tej strony, mniej więcej od tej ulicy na prawo, będzie mniej więcej taka oto zabudowa. Będzie gęściej, bardziej realistycznie, przez co ładniej. Przez co ładnie. Będą też drogi tylko i wyłącznie na tramwaje, więc póki co będzie to takie lokalne metro, te tramwaje, bo ktoś, bardzo dużo osób, znaczy dużo osób, chyba z dwie osoby pisały mi właśnie o metrze, żebym założył w mieście. Teoretycznie już mogę to zrobić, ale metro jest naprawdę bardzo, bardzo kosztowne i no cóż, po prostu gdybym teraz zbudował nawet krótką linię metra, to moje miasto miałoby taki deficyt budżetowy, <laughs> że już bym się chyba nie pozbierał. Musiałbym pewnie szybko usuwać te wszystkie stacje. Ale okej. No i cały odcinek gadam zamiast coś robić. Ojej, oki. Co jeszcze? O, sprawdźmy tutaj. Znowu, tym razem wysypiska. Czyli wysypisk naprawdę zawsze jest na nie zapotrzebowanie. Mieszkańcy produkują masę śmieci. Okej, więc czas zrobić jakieś nowe wysypiska niestety. I one tak naprawdę są całkiem drogie. Jak ja je właśnie tutaj stawiałem, to się zdziwiłem, że one tyle kosztują. No ale w sumie to się zwraca przy podatkach mieszkańców, jeżeli są szczęśliwsi, bo są wtedy bogatsi, to płacą wyższe podatki, a więc dobrze. Co jeszcze? Dobra, póki co... No co prawda mógłbym jeszcze dołożyć jakieś tam wysypisko, ale no jednak boję się o tą kasę, gdy ten wzrost oscyluje pomiędzy 0 a 10 tysięcy, to jest jednak dość niestabilne i... Ale jestem pewny, że tutaj benzyna jest też trudna do znalezienia w mieście, a więc musimy wybudować jakąś tam kolejną małą rafinerię. A cóż to jest? A, okej. Tylko gdzie? Oki, może tutaj.
Okej, dało radę. O nie. Na minusie, na plusie, na minusie. Co się dzieje? <laughs> Okej. W takim razie... Co jeszcze miałem wam pokazać tutaj? A, właśnie. Tak sobie troszeczkę główkowałem, główkowałem i zacząłem zajmować się zielenią miejską. Ogólnie zaraz wam coś pokażę. Jakie te przedmieścia są tutaj zielone. To jest naprawdę, naprawdę ładne miejsce. W tej części zrobiłem las. Myślę, że wygląda całkiem realistycznie. Dookoła puściłem drogę z jakimiś tam pojedynczymi zabudowaniami. No i co? Myślę, że to naprawdę fajnie wygląda. Takie właśnie lasy będę chciał robić w różnych miejscach właśnie na przedmieściach miasta. Ogólnie nie mogę się doczekać, jak to miasto rozwinie się tutaj na te wszystkie inne tereny. Ale okej, w tym odcinku zajmujemy się gospodarką, a nie planowaniem. Ja to najchętniej naprawdę rozplanowałbym wszystko. O, więcej wykwalifikowanych pracowników. Okej, nie ma sprawy. Ogólnie odblokowała mi się najgęstsza strefa zaludnienia dla skilled workers i powinniśmy zacząć wykorzystywać właśnie te budynki, które mieszczą jak najwięcej ich. Tutaj postawiłem przy moście pierwszy wieżowiec. No, gdzieś on musi stać. Myślę, że niezbyt tutaj przeszkadza i się nieźle wkomponował. I tak most jest od niego wyższy, te filary, a więc aż tak tutaj nie razi obok tych niższych kamieniczek. Ogólnie bardzo mi się podoba architektura, która właśnie dominuje w budynkach dla wykwalifikowanych pracowników. Jak zapewne wiecie lub nie, bardzo przykładam się do wizualnego aspektu miasta, a więc jest to dla mnie bardzo ważne. Ogólnie tutaj jakiś blok jest. Coś tam pościągałem troszeczkę rzeczy z internetu. No dobra, taki bloczek niezbyt w sumie wyględny, ale również tak wydaje mi się, że potrzebny. Umieśćmy go gdzieś tutaj, może się zmieści.
W ogóle tutaj zaczyna się robić mały nieporządek. Tutaj troszeczkę wymknęło mi się spod kontroli to miejsce, bo stykają się tutaj przedmieścia z takim większym miastem i panuje lekki chaos. Co się dzieje? Znowu spadek. Ojej. Dobra. Budujemy zabudowania, ale tak ogólnie... Mam pomysł. Tą ulicę można by było usunąć i jakby to powiedzieć wyprostować. No tak na skos <laughs> dziwnie szła. O. Zrobimy o tak. Zburzymy ten bloczek i postawimy dwa obok siebie. Wtedy będzie mniejszy chaos i tak ładniej, mam nadzieję. Okidoki. Myślę, że całkiem spoko. W każdym mieście są tam jakieś bloki i... No i co? To tylko urealistycznia krajobraz miasta. Okej. A więc co? Taki odcinek, taki sobie, szczerze mówiąc, <laughs> ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Mieliście radochę w jego oglądaniu, tak samo ja podczas jego nagrywania. Więc co, miasto przechodzi trudne chwile, ale nie poddajemy się. Nie poddajemy się. Walczymy z problemami. I do zobaczenia w następnym odcinku z serii Cities XL 2012. A jeżeli spodobał wam się odcinek, to zachęcam do załapkowania filmiku oraz zasubskrybowania kanału, bo to bardzo motywuje. No i oczywiście, jeżeli macie tam jakieś pomysły, co by zbudować, jakieś wskazówki, to bardzo was proszę o pisanie w komentarzach. To więc siemka.